Dzisiaj odpadamy z pucharu i jest duży wstyd. Tak jak powiedziałem, z całym szacunkiem dla Kalisza, ale no tak nie może grać zespół z Ekstraklasy.
Puchar rządzi się swoimi prawami.
Przegraliśmy mecz, którego nie mieliśmy prawa przegrać. Z całym szacunkiem dla Kalisza, ale to my jesteśmy zespołem z Ekstraklasy i to my chcemy w tym sezonie walczyć o wysokie cele. Do bramki na 1-0 wszystko mieliśmy pod kontrolą. Po bramce strzelonej przez nas znowu tracimy bez sensu bramki. Mieliśmy sporo sytuacji do strzelenia wyrównującej bramki. Niestety nie udało się i odpadamy z Pucharu Polski i walczymy tylko w lidze.
Przed meczem nie podchodziłem tak do tego, że to jest jakiś szczególny zawodnik, czy tam kilka szczególnych <laughs> zawodników. Po meczu później gdzieś dochodzi to do siebie, że jednak chłopaki czy panowie grają, czy grali w reprezentacji polskiej, fajne, bardzo fajne przeżycie, tym bardziej, że nie odstawaliśmy za bardzo od nich i bardzo się z tego cieszę.
Twoim zdaniem z Pogoni będzie bliżej do kadry, niż było z West Bromu?
Nie koncentruję się na razie na tym, chcę się skoncentrować na swojej formie jak najlepszej i dla najlepszej gry dla Pogoni Szczecin to jest mój cel, a co będzie, to zobaczymy. Ja na razie o tym nie myślę.
Słabo graliśmy pierwsze 20 minut do straty bramki, tak trochę zachowawczo chłopcy się trochę może przestraszyli zespołu ekstraklasowego. Natomiast później po tej bramce nas puściło i myślę, że zagrali to, na co ich stać.
To znów wygląda jak coś, co może zakończyć się strzałem. Nikodem Zawistowski! 33 minuta i potwierdza te nasze słowa.
No wiadomo, wiemy wszyscy, że puchar rządzi się swoimi prawami. Na pewno w pojedynczym meczu można zawsze coś wywalczyć z takim przeciwnikiem. Zdawaliśmy sobie sprawę, że gramy na ten moment z drużyną, która jest w pierwszej trójce najlepszych w Polsce i chcieliśmy się pokazać, a wynik to była kwestia otwarta, udało nam się wygrać, z tego się cieszymy, ale zdajemy sobie sprawę, że przed nami jeszcze dużo pracy i na pewno traktujemy to jako przygodę.
Znaczy motywacja to jest sam przeciwnik i to trudno, naprawdę w ostatnich dwóch kolejkach graliśmy dobre mecze. Paradoksem jest to, że oba przegraliśmy.